Za czasów Prawa i Sprawiedliwości, przypomnę.
Na szczęście większość Polaków uznało, że tak przegrzaliście z tym, z tą Niagarą kłamstwa i szamba, że wybrało znakomitego winnera, jak mówił dzisiaj Donald Trump.
To Jarosław Kaczyński.
Pani w tym momencie kłamie w tym studiu Polskiego Radia Trójki i wprowadza w błąd opinię publiczną.
Styczniony.
Robicie z sędziów niezwiązanych w ogóle z polityką ludzi gorszej kategorii. Jak wy się nie wstydzicie?
Też pan mnie zamknie, tak jak co zrobił w tej kampanii wyborczej jest obrzydliwe, tak pan mówił w Radiu Z.
Znów pani kłamie. Znów pani kłamie, znów pani kłamie, znów pani kłamie. Robicie krzywdę tysiącom młodych ludzi nie mającym nic wspólnego z polityką. Przestańcie to robić. Nazywacie ich neosędziami, jakby... Czemu są wam winni, przepraszam serdecznie? Że skończyli studia, że skończyli prawo, że złożyli egzaminy sędziowskie.
Panie pośle, panie profesor, panie profesorze, pan jest konstytucjonalistą i pan wie o tym, że
No na litość boską, pani redaktor, pani dokładnie wie.
Właśnie się stało coś, co pokazuje prawdziwe oblicze polskich mediów. Przemysław Czarnek dosłownie wyszedł ze studia Polskiego Radia Trójka po tym, jak redaktorka zaczęła manipulować faktami na antenie. A cała ta sytuacja to tylko wierzchołek góry lodowej, bo to, co się dzieje w polskiej polityce po zwycięstwie Nawrockiego, to jest prawdziwe trzęsienie ziemi. Jesteście na kanale Kto Wygrał? Koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba, bo inaczej Zembaczyński wpadnie wam do domu i będzie tłumaczył, dlaczego Trzaskowski nie przegrał, tylko nie wygrał. Zostawione? No to lecimy z tym politycznym tsunami. Żeby zrozumieć, dlaczego w studiu Trójki latały iskry, trzeba cofnąć się o krok. Mamy świeżo wybranego prezydenta Karola Nawrockiego. Jarosław Kaczyński, czując wiatr w żaglach, rzuca na stół pomysł rządu technicznego.
W tej chwili optymalny dla Polski, dla naszej przyszłości, dla tej sytuacji, kiedy codziennie się zadłużamy o kolejny miliard złotych, byłby rząd techniczny.
W teorii brzmi to pięknie. Gabinet apolitycznych ekspertów, którzy mają posprzątać w kraju, a PiS skromnie usuwa się w cień i tylko patrzy. Czarnek w swoich wystąpieniach przedstawia to jako akt czystego altruizmu. No dobrze, idea szlachetna. Ale teraz zejdźmy na ziemię i włączmy kalkulator. Obecna koalicja ma w Sejmie dwieście czterdzieści osiem szabel. To jest stabilna większość. Żeby taki rząd techniczny powstał, ktoś musiałby zdradzić Tuska. I to nie pięciu posłów, tylko kilkudziesięciu. Kto miałby to być? PiS liczy na P S L, ale ludowcy, mimo że czasem marudzą, wciąż są w rządzie i czerpią z tego korzyści. A Konfederacja? Sławomir Mentzen wydaje się być mocno nieprzekonany do tego pomysłu. Powiem wam, że nie chciałbym z góry skreślać tego planu, bo nie znam wszystkich szczegółów, ale w obecnej rzeczywistości nie wydaje się on być realny. No ale przejdźmy już do samego Czarnka. Już na samym początku wywiadu zaczęła się jazda. Redaktorka od razu próbowała przejechać Czarnka pytaniem o finansowanie kampanii Nawrockiego. Sugerowała, że Prawo i Sprawiedliwość płacił za kampanię, łamiąc prawo.
Sfinansowało, sfinansowało kampanię Nawrockiemu, to jest y, nieprawda.
Kancelarię prezydenta?
Pewnie byśmy sfinansowali, gdyby nas ten rząd nie okradł. I mimo tego, że mimo, no to wie pani, no ale to jest zupełnie co innego wpłacać na Komitet Wyborczy Wyborców Karola Nawrockiego i to zrobili nie politycy PiSu, tylko ogromna część wyborców, która wpłaciła miliony złotych, bo myśmy pieniędzy nie mieli.
Wpłacaliście jako politycy PiSu na kampanię Nawrockiego. A pan ile wpłacił?
Na, na Komitet Wyborczy zero.
I tu wyszła prawda. PiS zostało pozbawione milionów złotych subwencji przez P K W i Ministerstwo Finansów. Oficjalnie za nieprawidłowości w kampanii. Ale czy to nie była polityczna zemsta? Efekt? Kampania Nawrockiego została sfinansowana przez obywateli. Zresztą czepianie się Nawrockiego o finansowanie w momencie, kiedy Trzaskowski był nielegalnie wspierany przez zagraniczne, jak i polskie fundacje, takie jak Akcja Demokracja, jest co najmniej żałosne, ale prawdziwa bomba i kwintesencja hipokryzji obecnej władzy wybuchła, gdy na stół wjechał temat neosędziów. I tu, moi drodzy, dochodzimy do sedna. Przez osiem lat słyszeliśmy nieustanny płacz i lament nad stanem polskiej praworządności. Politycy obecnej koalicji biegali do Brukseli, organizowali marsze w obronie konstytucji, krzyczeli o trójpodziale władzy. A co robią, gdy sami dorwali się do sterów? Dokładnie to samo, o co oskarżali PiS, tylko że z uśmiechem na ustach i flagą Unii Europejskiej w tle. Siłowe przejęcie mediów publicznych z wyłączaniem sygnału, nielegalne działania wokół prokuratury, to wszystko dzieje się na naszych oczach.
Tysięcy.
Nie podpiszę, jeśli będzie taka ustawa.
Ustawa o zmianach dotyczących sędziów, tak zwanych neosędziów, jest gotowy projekt, który przygotowało Ministerstwo Sprawiedliwości.
Nie ma tak zwanych neosędziów. Pan prezydent...
Są sędziowie powołani po dwa tysiące osiemnastym roku.
No i co z tego? Przez prezydenta Dudę, a pan prezydent Duda nie jest prezydentem?
I w tym całym kontekście dziennikarka w studiu rzuca hasło neosędzia. To nie jest neutralny termin, to jest propagandowy stygmat, wymyślony, by pozbawić legitymacji i zaszczuć tysiące ludzi, którzy przeszli legalną państwową procedurę i zostali powołani przez urzędującego prezydenta. I Czarnek, słysząc to, po prostu eksploduje.
Pan prezydent Andrzej Duda ma swoje prerogatywy i nazywanie sędziów powołanych przez prezydenta Dudę tylko dlatego, że od osiemnastego nie, jestem przekonany, że nie podpisze niczego, co będzie dyskwalifikowało albo stawiało w, w gorszym położeniu sędziów tylko dlatego, że zostali powołani przez prezydenta Andrzeja Dudę.
Ale czy podpisze Karol Nawrocki ten projekt?
To są ludzie, którzy skończyli normalnie wydziały prawa, ale niech pani pozwoli, pani redaktor, na litość boską, proszę, nie, nie, pani redaktor, nie będę, nie będę uczestniczył w takiej rozmowie.
Czyli przywracanie praworządności, czyli przywracanie praworządności się właśnie kończy.
To, co państwo robicie z sędziami, którzy nie są w ogóle związani z polityką, młodzi ludzie, którzy skończyli rozmaite uniwersytety, w tym warszawski, gdański, wrocławski, zdali egzamin sędziowski, zostali powołani na swoje, zostali powołani na swoje stanowisko przez urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, robicie krzywdę tysiącom młodych ludzi nie mającym nic wspólnego z polityką.
Ale jacy państwo?
Przestańcie to robić. Nazywacie ich neosędziami, jakby... Czemu są wam winni, przepraszam serdecznie? Że skończyli studia, że skończyli prawo, że złożyli egzaminy sędziowskie.
Panie pośle, panie profesor, panie profesorze, pan jest konstytucjonalistą i pan wie o tym, że Neo K R S, czyli Krajowa Rada Sądownictwa, która jest powołana w sposób upolityczniony.
No na litość boską, pani redaktor, pani dokładnie wie, Pani dokładnie... Nie ma neo K R S-u, jest ustawa, która obowiązuje. Pani redaktor, niech pani przestanie kłamać. Pani w tym momencie kłamie w tym studiu Polskiego Radia Trójki i wprowadza w błąd opinię publiczną. Robicie z sędziów niezwiązanych w ogóle z polityką ludzi gorszej kategorii. Jak wy się nie wstydzicie?
Też pan mnie zamknie, tak jak Onet?
Jak wy się nie wstydzicie? Ja nie zamykam.
Też mnie pan zamknie.
Onet... Nie, nie.
Onet w ogóle przestaje istnieć, dlatego że to, co zrobił w tej kampanii wyborczej, jest obrzydliwe.
Znów pani kłamie, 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 znów pani kłamie.
Tak pan mówił w Radiu Z.
Nie zamykam Onetu.
Będzie pan,
Po takiej wymianie zdań hamulce puściły całkowicie. Czarnek przeszedł do frontalnego ataku na media, nazywając Onet obrzydliwym, a radio, w którym gościł, Polskim Radiem w likwidacji.
Nie zamykam Onetu, stwierdziłem.
będzie pan teraz zamykał wolne media?
Jak mi pani nie pozwoli mówić, to zaraz wyjdę. Pani redaktor, stwierdziłem, że Onet poprzez obrzydlistwo, które robi przez trzy ostatnie tygodnie, podobne zresztą jak wy tutaj w Polskim Radiu w likwidacji, przestaje być wolnym medium. To stwierdziłem, nie zamykam Onetu. Onet sam się zdyskwalifikował jako wolne medium. Proszę przestać kłamać, a przede wszystkim proszę się, proszę się odczepić od, no, od sędziów.
Przechodzimy. Pan, pan minister
To jest klasyczny manewr tej strony. Próba relatywizowania własnych grzechów poprzez wytykanie grzechów poprzedników. To tak, jakby złodziej złapany na gorącym uczynku krzyczał: ale on też kiedyś kradł. To jest intelektualne dno i przyznanie się do winy. To prawda, że T V P Zakurskiego również nie grzeszyło obiektywizmem i inteligencją, ale uśmiechnięte koalicja obiecywała naprawę mediów publicznych, a tymczasem zaserwowała nam to samo gówno, tylko w innym opakowaniu. I w tym momencie Czarnek podjął decyzję o opuszczeniu studia.
Prawa i Sprawiedliwości?
Dziękuję bardzo. Kłaniam się państwu, kłaniam się państwu. Będzie przestrzeń do prawdziwego dialogu politycznego, kiedy tylko, kiedy nie, kiedy, kiedy pan prezydent elekt Karol Nawrocki zacznie funkcjonować jako prezydent już oczywiście od szóstego sierpnia i będzie dążył do tego, żeby wszyscy państwo bez względu na poglądy, bo nie będziemy y, państwa różnicować ze względu na poglądy.
Tylko wtedy, kiedy PiS będzie rządziło i zdominuje wszystkie media.
Chcemy, żeby te poglądy były wypowiadane, tylko poglądy, a nie hejterstwo, kłamstwa, szambo nieprawdopodobne, które było wypuszczane również przez media tak zwane publiczne, również przez Polskie Radio w likwidacji i w T V P w likwidacji.
Proszę pana, ja tutaj żadnego szamba nie wypuszczałam. osiem godzin Andrzeja Dudy versus godzina dwadzieścia trzy Rafała Trzaskowskiego w dwa tysiące dwudziestym roku.
Robiliście to przez trzy tygodnie. Pani porównuje czas antenowy, a ja mówię o treści. O treści mówię. Jakoś na szczęście większość Polaków, na szczęście większość Polaków uznało, że tak przegrzaliście z tym, z tą Niagarą kłamstwa i szamba, że wybrało znakomitego winnera, jak mówił dzisiaj Donald Trump.
Za czasów Prawa i Sprawiedliwości, przypomnę. To Jarosław Kaczyński.
Polska wybrała zwycięzcę i to zwycięzcę z wielkiej litery. Bardzo pani dziękuję. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się państwu.
Bardzo dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Według mnie z perspektywy strategii medialnej i komunikacyjnej był to błąd. Mógł zostać i spokojnie wypunktować nieprofesjonalne zachowanie dziennikarki. Mógł wyjaśnić, dlaczego jej pytanie jest manipulacją i próbą ucieczki od niewygodnego tematu.
Mógł zakończyć tę rozmowę na własnych warunkach, pozostając w studiu i pokazując spokój oraz merytoryczną przewagę. Opuszczając studio, dał swoim przeciwnikom politycznym i nieprzychylnym mediom doskonały pretekst do zmiany narracji. Zamiast dyskutować o jego celnych argumentach na temat hipokryzji rządu, cała uwaga skupiła się na samym fakcie wyjścia. Wróćmy jednak do mediów. Sytuacja w Trójce to tylko jeden z symptomów głębszego problemu. Polskie media, zarówno publiczne, jak i prywatne, od lat są uwikłane w polityczne rozgrywki. T V P za czasów PiS było tubą propagandową rządu, ale to, co dzieje się teraz, nie jest żadną naprawą. Nowa władza po prostu zastąpiła jedną propagandę drugą, a media publiczne, zamiast służyć obywatelom, stały się narzędziem w rękach kolejnej ekipy. Onet, Wyborcza, T V N, te redakcje też nie są bez winy. Zamiast rzetelnego dziennikarstwa, często mamy do czynienia z wybiórczym doborem faktów, sensacyjnymi nagłówkami i jawnym sprzyjaniem jednej ze stron. W efekcie obywatele, zamiast dostawać obiektywną informację, są karmieni narracjami, które mają ich utwierdzać w już istniejących przekonaniach. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie, co myślicie o Przemysławie Czarnku w komentarzach. Walcie śmiało. Jak już napiszecie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Korzystając z okazji, pozdrawiam pana Kazimierza z Berlina. Mam nadzieję, że piwko przed śniadaniem smakowało. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Widzimy się niedługo.